Awe Maria, w blasku chwały, śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch święty wstępuje, napełnia nas, las. Chórem wołamy do niebiańskich gwiazd. Awe Maria, w blasku chwały, śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch święty wstępuje, napełnia mieście blask patyna i dym. Światła znikają, wracają sny. W sercu Pana wielka miłość tkwi. Matko Boża, wsparcie dla tych, co w nim. Pod krzyżem klękam, modlitwa w ciszy. Słowa płyną, serce drży i szyczy. Ave Maria. ogarnie nas moc. Awe Maria, w blasku chwały śpiewamy wspólnie nieuniknione fale. Tu święty wstępuje, napełnia nas chórem, wołamy do niebiańskich gwiazd. Opowieść Stara: Cud się nie kończy. Życie nasze w Twojej ręce trwa. Gdy serce pęka, Ty jesteś blisko. Awe Maria, nasza matko łaska. Symfonia wiary, opery, uniesienia. Chór anielski dodaje wzruszenia. Twoje imię wysławiać będziemy. Awe Maria, niech pokój zaczniemy. Kroki zbłąkane wracają w cisze. w pokoju serca w miłości kołyszy. Awe Maria, słyszę Twój głos, niech Twa opieka ogarnie nas do końca. Kroki zbłąkane wracają w cisze. w pokoju serca w miłości kołyszy. Awe Maria. Słyszę Twój głos, niech Twa opieka ogarnie nas do końca. my, Maria, w blasku chwały śpiewamy wspólnie nieuniknione Twarzy. chwały, śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch Święty wstępuje, napełnia nas, chórem wołamy do niebiańskich gwiazd. Ave Maria, w blasku chwały, śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch Święty wstępuje, napełnia nas, Górem wołamy do niebiańskich gwiazd!